Hej, jestem dzisiaj nową youtuberką. Okej.
Już się to nudzi.
Jestem nową youtuberką, która będzie bardzo poważną osobą. Jestem bardzo poważną i konkretną osobą.
<laughs> Aż się poplułam. Jezu, ja się poplułam.
Zamknij, zamknij pysk.
Sama, sama.
Zamknij ten pysk.
Kurde, tylko nie udawaj przygłupa, bo ja się naprawdę...
I będę dzisiaj robić bardzo, będziemy bardzo męską grę grać. Bardzo, bardzo męską.
Normalnie tak męską, że gały łuczą. Ogień i woda. Normalnie tak męskie, że...
Dobra, no to teraz zaczynamy!
Nie no, żart.
Dobra,
Bu, bu, bu. A, a mnie nie pokazała.
dobra, to jest moja wspólniczka, która będzie udawała babę w ogień i woda. Więc do widzenia z tym przygłupem, tym downem.
Chyba ty jesteś downem.
Dobra.
Dobra. Kuźwa, ja nie mogę tutaj usiąść. No ja pierdzielę, no. <laughs> Tak mam kurde być?
Zamknij się, no i...
No to chodź na kanapę, Jezus.
Ale oni ma są dziwni.
No chodź.
No co ty się nie rozładowuj. Czekaj, no musimy <laughs> musimy szybko nagrywać.
<laughs>
Dobra, dawaj, ciśnij, bo mi się też już.
Przepraszamy, <laughs> ale dzisiaj...
Dobra, dobra, ty jesteś babą.
Dobra. No wow, odkryłem rękę.
Dobra.
Może daj niżej, co?
Czekaj, gdzie jest... Gdzie jest myszka?
<laughs> Gdzie jest myszka?
<laughs> Dobra, tu jest.
Niestety ten odcinek będzie bardzo krótki, ponieważ y, rozładowuje się nam telefon i niestety y, nie będzie aż takiego długiego ten odcinek. Takiego długiego ten odcinek. Ech, my jesteśmy.
Ja gram dwoma palcami, bo ja, bo ja mam...
No ja też mogę. Dobra, poczekaj.
Bo ale ja mam... No ale cholera, tu jest mój pierwszy. Ja mam tutaj swój krysz, no.
No a ja mam tam i mi musisz przytrzymać.
No ale, ale do chuja to jest nieuczciwe, bo jak... W ogóle prawem do chuja.
Kurde, no czemu ty przeklinasz?
Do chuja!
Ej, no weź tam.
Szybciej zapierdalaj tam do tę windę.
Ja pierdzielę, ale ty musisz tam, kurde.
No nadepnęłam, no su...
No teraz ciekawe, czemu tam nie leci.
No czemu ja się zatrzymałam? Sukin god.
<laughs> Weź się opanuj tutaj. No weź. Ty masz kurde dopiero ten.
Cicho bądź! Gęba! No,
No kurde, możesz to puścić.
no kamanys!
<laughs> Ja pierdzielę. Masz. Uuu.
Jaki zjeb, ja nie mogę.
Ta ściemnie jest.
Czekaj na mnie, no!
<laughs> No chodź, i tak musisz mi pomóc to. No kurde, co się z tym gównem dzieje?
Bo jesteś cieniasem i po prostu nie możesz w to grać, po prostu.
Ty jesteś jakaś głupia, jak to do nagrywasz. Ona nie jest taka chamska, jak y, nie nagrywa. Ona po prostu teraz chce się popisać, więc...
Sama się chcesz popisać, ja, ja się nigdy nie popisuję, jestem bardzo...
No ta, no to ciekawe, czemu teraz y, przeklinasz?
Bo umiem, bo jestem, bo przy, jestem osobą, która przyklina tak.
Ciekawe, czemu... Jezu, no gdzie ty? Ja. B będzie.
Tak, przewiduję przyszłość. Od sraki chyba.
Ja znam całą mapę, bo ja za Melą grałam. To jest fajne i to, i to.
Bo nie lubię tej Amelii. Nie.
Ty nawet jej nie znasz.
Ale sądzę, że jest głupia, bo tak.
Bo co?
Jest głupia.
No Jezu, no patrz, posunęłaś mi to.
No i...
Ja pierdzielę, ty jesteś...
Ale ty sobie możesz to przesunąć, a ja nie mogę, bo ja mam tutaj szybciej to robię, bo ja się tutaj...
O! Jezu, czekaj na mnie.
Ale ja ci nie mogę tego zrobić. O co ci chodzi?
Jezu, czemu to przewróciłaś? Ja nie mogę wejść. I wiesz, że ty tego nie nagrywasz, bo ty nagrywasz połowę.
Trudno, mogę nawet nagrywać tak, o. O. Ślepi nie są.
Dawaj, no.
Tu jest mój. Wygląda jak fiut, palący się, a tu wygląda jak fiut zamrożony.
<laughs> Jak?
Dobra.
Jezu, no możesz to przesunąć tą dźwignię cholerną?
Widzicie blisko? Ej, czekajcie, tutaj będzie idealny ekran, tak o. Bo to będzie idealny, dobra. Ciśniemy. Ale...
No tak, ciśniemy. Możesz mi dźwignię, możesz mi dźwignię zrobić?
Co? A weź.
Jezus, co za... Proszę cię tego, kurde, od godziny. A ty, kurde, nie. A ty, kurde, e, dobra, idziemy, bo kurde... Musimy to robić od nowa, bo to było na czas. Tak jak zawsze.
A? Mam to w dupie, kurde.
<laughs> Nie przejdziemy tego w takim razie, robimy to od nowa. Mam to.
Nie!
Nie da się tego zrobić, weź się opanuj.
Da się.
Tada, może ty sama tam pójdziesz.
Ale rej.